Końcem lutego tego roku miałem przyjemność być gościem Małgorzaty Jasińskiej na jej obozie treningowym we włoskiej miejscowości Lucca. Połączone to było ze startem w Gran Fondo Strade Bianche, a tu widzicie jeden z bardziej hardkorowych podjazdów, jeszcze cały zasypany śniegiem. Ale mimo że było to przełom lutego i marca, udało nam się nawet pojeździć na krótko. Lot tam miałem akurat z Krakowa, także szybki transfer P K P właśnie do Krakowa. Tam bardzo wygodne połączenie z lotniskiem. Na lotnisku wykorzystałem chwilę na montaż innych zaległych materiałów. Ładujemy się do samolotu i dwie godziny później lądujemy we Włoszech. Tam pogoda na wstępie dała nam z płaskiej w twarz, ale Lucca, mimo że deszczowa, zrobiła świetne wrażenie. W apartamencie owoce poskręcaliśmy nasze rumaki, obejrzeliśmy jeszcze z Gośką jakieś wyścigi i go na pierwszy trening. Włoskie wąskie szosy zupełnie dobrze nadają się do treningów. Kierowcy jeżdżą dość specyficznie, ale do przyjęcia. Widoki rekompensują wszystko, no i jedzenie. To nie jest tak, że ja gdzie nie pojadę, to tylko szukam, co dałoby się tutaj zjeść, ale sami przyznacie, że ilość różnych miejsc, gdzie można kupić pizzę lub coś słodkiego do jedzenia jest niesamowita, no i żal było nie skorzystać. Również wystrój tych restauracji i w ogóle architektura całego miasta robi piorunujące wrażenie. Cofacie się w myślach do czasów rzymskich i zastanawiacie się, kto przed wami stąpał po tych brukach, kamieniach i jeździł tymi drogami. Muszę przyznać, że organizacja perfekcyjna. Raczej nie jestem gościem przyzwyczajonym do tego, żeby być tak zaopiekowanym z góry na dół. A tutaj naprawdę nic nie musiałem robić. Gośka wybrała dla nas fantastyczne trasy. Cały czas w tle gdzieś tam przewijały się tematy kolarskie, bo Gosia jest też dyrektorem grupy zawodowej Lifeplus Wahoo i selekcjonerem polskiej kadry kobiet, także co jakiś czas oglądaliśmy właśnie na przerwach na kawę jakieś wyścigowe tematy, albo ktoś dzwonił, albo gdzieś tam spotykaliśmy jakieś kolarki. Także ten kolarski klimat był niesamowity. Również na treningach towarzyszyło nam auto, także mieliśmy bardzo komfortowe warunki. Można się było ubrać, rozebrać, dobrać sobie jedzenie czy picie. Pogoda we Włoszech, powiedziałbym, że kapryśna, ale w porównaniu z Polską, no to powiedziałbym raczej, że idealna, bo jednak było ciepło. Udało nam się parę razy pojeździć na krótko, jak widzicie. Nie było gorąco, ale już kwitły kwiaty. W ogóle widać, że tam w lecie musi być przepięknie. Sama miejscowość Lucca warta jest na pewno odwiedzenia. No i okolice też bardzo ładne. Gośka zna tam wszystkich, bo pomieszkuje w Lucce, jak sama trenuje, trenowała i teraz jak prowadzi obozy, także wpadaliśmy do zaprzyjaźnionych z nią sklepów rowerowych. W jednym nawet spotkaliśmy Rumsasa, może komuś z Was to nazwisko coś mówi, jest tam mechanikiem, a my akurat naprawialiśmy tam, centrowaliśmy jakieś tylne koło. Po kilku dniach obozu treningowego ja już ledwo czułem nogi, ale na szczęście Gośka ma też znajomych masażystów, nomen omen też z dróg zawodowych kolarskich, także zdecydowaliśmy się na jedno popołudnie pójść właśnie na masaż, żeby trochę odświeżyć.
I co, Kamila? A jaki rower fachowy jest?
Chociaż nie oszczędzaliśmy ich jakoś bardzo, bo okolica naprawdę ładna i wieczorami szwendaliśmy się po prostu po Lucce, zwiedzając miasteczko, oglądając zabytki i mając gdzieś tam z tyłu głowy, że to jest jednak miasto z Super Mario.
Dawaj tego
Ja tak, tak trochę czułem oddech jego na swoich plecach. W międzyczasie Gośka dostała nowy rower, także poskręcaliśmy dla niej Canyona.
Tak.
Zresztą mój rower i jej rower znajdziecie w innych odcinkach na moim YouTubie. Również wywiad z Gośką jest też na moim kanale. Podrzucam Wam te wszystkie filmy, linki do nich pod tym filmem.
No, dwieście czterdzieści, tu biedy nie ma.
Ledwo uporaliśmy się ze sprzętem, a już trzeba było wyruszać na wyjazd do Sieny, czyli do miasta, w którym zlokalizowana była meta Gran Fondo Strade Bianche.
I co tu jest napisane? A jak tak, to w porządku.
Po drodze mijaliśmy różne włoskie miejscowości.
Widoki ładne.
Sama ta droga bardzo ciekawa, bardzo ładne zabudowania.
Tak?
Na pewno w ogóle Włochy warte są odwiedzenia, czy to samochodem, czy to kamperem, czy to na jakiejś objazdowej wycieczce, bo nie tylko na trening ta okolica jest fantastyczna.
Nie. Jedźmy.
Mi widoki w Toskanii przywodziły na myśl film Gladiator. Jako żywo tak ta okolica dokładnie wyglądała. A Gośka nie dość, że próbowała nam gotować, to jeszcze również próbowała myć nasze rowery.
Że myślę, że się z tego zrobi
Wyrwałem jej swój w ostatniej chwili. Tak to już jest z naszą panią dyrektor. Udało nam się obejrzeć kawałek Sieny, udało nam się pozwiedzać te piękne uliczki. Też zobaczyliśmy ulice, po których mieliśmy się sami ścigać w kolejnych dniach. Mieliśmy też w planach obejrzeć wyścig zawodowców, zarówno facetów, jak i kobiet. Nasza pani dyrektor oczywiście nas przyprowadziła do swoich dziewczyn, z którymi miała tam różne rzeczy do pozałatwiania, także oddychaliśmy cały czas taką niesamowitą atmosferą kolarskiego święta. W ogóle Włosi są niesamowici, ta impreza jest potężna, wszędzie macie na wyciągnięcie ręki zawodowców, wszędzie wszystko jest blisko, dostępne i wszyscy są do kolarstwa bardzo entuzjastycznie nastawieni.
A to już Piazza del Campo. Nigdzie kawa nie smakuje tak jak tam. Tutaj mieliśmy wpadać na finiszowych metrach, a przed nami właśnie zawodowcy. I powiem Wam, że robi to wrażenie, kiedy masz cały peleton w zasadzie na wyciągnięcie ręki, bo dosłownie zarówno dziewczyny, jak i faceci startowali właśnie zaraz obok miasteczka zawodów i wystarczyło naprawdę wyciągnąć dłoń, żeby poklepać ich po plecach. Cały peleton mijał nas w bezpośredniej bliskości. Tutaj jeszcze nie jadą za szybko, bo to start powiedzmy honorowy. Cały wyścig rozpoczynał się dopiero kawałek dalej na nomen omen legendarnych szutrach. Tam wcześniej widzieliście na mostku jednego z rowerów rozpisane sekcje gravelowe po bruku. A w miasteczku zawodów można było przed startem zobaczyć rower nomen omen Toma Pidocka, który te zawody właśnie wygrał. Nasza pani dyrektor oczywiście załatwiała nam różne dziwne rzeczy, bo każdy z nas coś tam zapomniał i tak dalej, ale na szczęście Gośka ma tutaj mnóstwo znajomych zarówno w serwisach rowerowych, jak i u masażystów, jak i właśnie w różnych innych dziwnych miejscach, także załatwiła wszystko, co nam się udało zapomnieć. A tutaj już widzicie dziewczyny po swoim starcie, naszą Kasię Niewiadomą, której odcięło nogi na ostatnich kilometrach, a myśmy tutaj już leciutko się stresowali, bo już czuliśmy, że nadchodzi nas sta- nasz start. Nikt nie wiedział, jak ten wyścig będzie przebiegał, czy jest on bardzo wymagający, czy będzie to yy, walka o przetrwanie, czy jednak będzie to przyjemność i wycieczka. Tutaj wieczorem odbieraliśmy nasze numery startowe. Dość dobra organizacja, nie trzeba było długo czekać. Każdy znalazł swoje nazwisko na ściance honorowej. Ostatni trening przed startem, sprawdzenie zasobów. Dostaliśmy fajne koszulki i bezrękawniki. Sprawdzenie sprzętu to jest ten moment, kiedy powinienem dopompować opony i tego nie zrobiłem, ale do tego jeszcze wrócimy.
Szósta. Trzeba wstawać i się ścigać.
Szósta rano to zdecydowanie nie jest moja godzina, jeżeli chodzi o wstawanie, ale muszę przyznać, że widoki niczym z Gladiatora zrekompensowały tą niezadługą objętość snu. Jeszcze mgła, jeszcze jakieś w ogóle rosa, czy wręcz przymrozki na dachach i gdzieś tam w zacienionych miejscach, a my udawaliśmy się już na start wyścigu. Piorunujące wrażenie robiła ilość zawodników zdążających na start. Myśmy sobie szykowali rowery, a oni jechali, jechali.
Jadą i jadą. Jakie stado.
Ciao, ciao Fabio! Mamma mia, che bello rivederti! Che bello rivederti qua! Ci siamo visti qualche anno fa Una gran fondo e ci hai raccontato.
Rano było masakrycznie zimno, także dobranie warstw odzieży było niezłym wyzwaniem.
Minuta do startu, ze sześć i pół tysiąca startujących osób. Od pół godziny oni po prostu jadą i jadą i jadą i jadą i jadą na start. Jest ich po prostu full. Także będzie się trzeba trochę przepchać. Zimno jest jak fix.
Do wyścigu w ogóle podszedłem na pełnym luzie, ale jednak nie zakładałem, że będzie aż taka masakra, bo zakończył się on dla mnie gdzieś tam pewnie po jakichś czterdziestu minutach, a właśnie zaczynałem odzyskiwać czucie w zmarzniętych rękach. Trochę się ścieśniło, trzask, trzask i mam laczka. Za chwilę okazało się, że nie jednego, tylko dwa i po wymianie przedniego koła zacząłem wymieniać tylne. Miałem tylko jeden nabój. Na szczęście ten miły pan poratował mnie pompką, także udało się napompować w końcu koło na tyle, żeby dojechać do jakiejś sekcji, gdzie będzie można dopompować się pompką stacjonarną. Zanim wymieniłem obie dętki, minęło parę minut, potem jeszcze dodatkowe parę minut na zdobywanie pompki i w ten oto sposób wylądowałem parę tysięcy miejsc niżej w grupie rekreacyjnej.
Po sekcji gravelowej mordeczki robią małe przystanki, żeby sobie pojeść, tu się nikt nie denerwuje. Tu się jedzie turystycznie, widokowo. Jest miło, bo jest miło. O, bufetto. Będzie jedzonno. Zobaczcie, co się dzieje na bufetach. No kosmos. <laughs> Ej, normalnie piknik tutaj jest. Dobra, muszę się rozłączyć, bo zaraz na coś wpadnę. Elo. No i znaleźliśmy pana z pompką.
Uh, a little
Flame Roach.
Flamme Rouge, Flamme Rouge from Belgium.
Tak, najlepszy. The best one. Tak wygląda wyścig. Dobra, pompujemy te koły. Ale trzeba przyznać, że jest ładnie. Jest opór ładnie. Trochę jest pod górę i trochę jest po gravelu. Ale naprawdę jest pięknie. Kawałek asfaltu. Jedziemy sobie z Giuseppe. Spadłem chyba z cztery tysiące miejsc. <laughs> Ale i tak jest spoko. dwadzieścia do metto. Gravello podjazdo. Piękno pogoddo. Italiano.
Miałbym dla Was piękny zapis mojej trasy z Gran Fondo, gdyby nie to, że jak to mi udało się oczywiście powiesić licznik Wahoo. Ale coś tam się jednak nagrało, także podrzucam Wam pod filmem również link do tego wyścigu na mojej Stravie.
<coughs> Nie wiem, co oni gadają, ale najwyraźniej świetnie się bawią, bo nie muszą pedałować pod tę górę. O, hello Trek. <laughs> I have to Honda <laughs> with the classic brake. <laughs> Ale ładnie tu jest, trzeba przyznać. Gdzieś tam jest ładne B M C.
To, co zaskoczyło mnie najbardziej, to to, że wyścig jest dokładnie dla każdego. Możecie tutaj przyjechać, walczyć o zwycięstwo, lecieć czterdzieści pięćdziesiąt na godzinę w czołowej grupie, ale możecie też przyjechać tutaj z brzuszkiem, z rodziną, z dziewczyną, z chłopakiem na chilloutową jazdę w pięknych okolicznościach przyrody, bo nikt nikogo tutaj nie popędza i każdy ma z tego super zabawę.
Dobra, wjechaliśmy do miasta. Teraz finałowy, najbardziej przerąbany podjazd. Zobaczymy, co się nagra. Finiszowe metry. Naprawdę. Tu jest ładnie.
Na mnie niesamowite wrażenie robił wjazd do samego miasta. Nie dość, że ta cała rzymska historia, to jeszcze echo wczorajszych wyścigów zawodowców wisiało w powietrzu, a my mknęliśmy trasą pomiędzy zabytkowymi kamienicami, zbliżając się do Plaza del Campo.
Tak to wyglądało na żywo. Widzieliście akurat finisz z długiego dystansu, bo jak się łapie laczki, to się właśnie wjeżdża z czołówką z długiego. Takie o, widzisz, chude chłopaki, mała awantura. Jest grubo, plac wygląda tak. To jest porządny wyścig, tu medal daje się każdemu, także zaraz od pani dostaniemy medal. Dzień dobry. Dziękuję. O. I po wyścigu pora na jedzonko. Rowerki sobie stoją. Dęteczki nowe założone, napompowane. Dziewczyny już zdążyły się trzy razy przebrać. Prawda? W futro i w dres. A ja jeszcze nie.
Auto zostało po tego, co jedzie długi, więc my se jedziemy pociągiem, żeby być szybciej w domku. W ogóle oni tu mają chyba ze sześć schodów ruchomych, także jak ktoś jest wielbicielem schodów ruchomych, to tutaj można sobie pojeździć. I po wyścigu zdążyliśmy na pociąg. Jedziemy do Lucca zjeść coś słodkiego.
I czekamy na naszego lidera, że
Nauczyłem się włoskiego. Po prostu wszystko trzeba mówić am na końcu i wtedy jest po włosku.
bardzo.
Andiamo na przykład.
Podsumowując wyścig w dwóch zdaniach, na pewno można przejechać go na klasycznej szosie, chociaż można się zastanowić, czy nie wziąć butów do M T B, jak widzieliście po podeszwach moich. Można też złożyć koła na tublesie, a na pewno należy napompować dość twardo posiadane koła. A my następnego dnia udaliśmy się już na prolog wyścigu Tirreno Adriatico. Był to etap jazdy na czas. Co ciekawe, lało tak i był taki sztorm, że ja to myślałem, że im etap odwołają, ale zawodowcy jeńców nie biorą, także mimo fatalnej pogody wystartowali i co ciekawe, wykręcili prędkości po pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwa na godzinę. Zobaczcie, w jakich warunkach oni to robili. Naprawdę niesamowite. Na końcówce już przesychało, także ostatni zawodowcy mieli troszeczkę lżej niż ci pierwsi. Mogliśmy z bliska obejrzeć maszyny, na których jeździ światowa czołówka. No szkoda, że pogoda nie dopisała, ale kibice tutaj są zdeterminowani, każdy miał swój parasol, my również i oglądaliśmy najlepszych na świecie, również zawodników z Polski. Z Maćkiem Bodnarem, którego tu widzicie, udało się nawet zrobić wspólne zdjęcie. Potem ostatni trening, rozjechanie po wyścigu i pora było pożegnać słoneczną Italię. Na pewno chętnie wrócę na Strade Bianche, szczególnie w asyście Małgorzaty Jasińskiej, bo to niesamowity wyścig, myślę, że jeden z najfajniejszych amatorskich wyścigów na świecie i niesamowita pani trener. W jej towarzystwie przez cały wyjazd i wyścig wręcz oddycha się kolarskim powietrzem. A ten rower, który widzicie na zdjęciu, też możecie obejrzeć na jednym z wideo. Link pod filmem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!